Pond five dot com.
E, może odróbmy lekcję.
Okej, będziemy miały to z głowy.
Lepiej odłożę laptopa.
A ja przyniosę sobie krzesło.
Hmm. E, było coś zadane z Niemca?
Yy, nie, prze- przecież w poniedziałek mamy sprawdzian.
E, spoko, mam tydzień czasu na naukę. Hmm. Będę mogła spisać od siebie notatki?
Jasne.
Spoko, to teraz jeszcze Polak nam został.
Dawaj.
Ej, patrz, mam zaproszenie od Jake'a do znajomych.
Yy, spoko. Yy, dobra, więc będę szła chyba niedługo do domu.
Jak chcesz.
Spoko, więc ja, ja już lecę. Cześć.
Cześć.
Hmm.
Hmm, napisać do niego, czy nie? Nie, nie napiszę. Napisał. Hmm, gdzie ta Laila? Gdzie ona jest?
Pond five dot com.
Cześć, Whitney. Hejka. Słyszałaś, że mają wymienić automat?
Pond five dot com.
No, coś tam słyszałam. Hmm, a tak w ogóle to pogodziłeś się już z Saszą?
Pond five dot com.
Hmm, no właśnie nie. Ej, słuchaj, a może już jej przeszło? Pójdę ją przeprosić.
Pond five dot com.
Spoko.
Pond five dot com.
Cześć, Sasza.
Mm, cześć?
Pomyślałem, czy może jesteś już gotowa mi przebaczyć, bo to naprawdę było nieporozumienie.
Hmm, wiesz co, Zuza, mogłabyś na chwileczkę się odwrócić? Yy, tak, jasne. Hmm, wiesz co? Dawno powinnam to zrobić.
Mm, zapowiada się ciekawie.
Wiesz co?
Auć.
Odbiło ci, najpierw mnie zdradzasz, a potem prze- przepraszasz. Czy ty naprawdę nie umiesz tego pojąć? To już koniec.
Yy, chyba coś nie wyszło. Hmm, poznałaś to po tym, że walnęła mnie torebką, czy po tym, że krzyknęła, że to koniec? Yy, yy, poniosło mnie trochę, sorry. Yy, spoko, dziwnie byłoby się nie denerwować z tego powodu. Ej, jest przerwa obiadowa. Idziesz na obiad? Yy, ta, ja...
Yy, cześć, coś mi ominęło?
Yy, trochę.
Yy, to może chodźmy już na obiad, co?
No, opowiemy ci to po drodze. Zaczekajcie. Pójdę zająć jakiś stolik. Ej, Whitney, zaczekaj. Porozmawiajcie chwilę, a ja pójdę przynieść jedzenie. Zaczyna mnie denerwować. Dziękuję. Tu będziemy siedzieli. Ej, dziewczyny, chodźcie.
Okej.
Ała! Nic ci nie jest? Nie, nic się nie stało.
Mm.
Mhm. Hmm, widzę, że ktoś tu przywiązał nitkę. My robiliśmy taki test i zapomnieliśmy odwiązać. Y, bardzo przepraszamy, że tak wyszło.
To było trochę dziwne. No właśnie, kto normalny robi takie testy? Mm, na przykład ja? Normalny. Dzisiaj przypomnimy sobie figury przestrzenne. Zapiszcie temat. Ej! Ej! Co?
Aha, w ogóle was nie słychać.
Słyszałem, że Sasza zerwała z Jake'em.
Czyli jest wolna?
Tak, możemy do niej iść. Ale nie teraz. Chyba zwariowałeś.
Czemu?
No bo teraz jest lekcja.
Ona nie zauważy. Zobaczysz.
Okej. Przepraszam, czy mógłbyś usiąść na swoje miejsce? Yy, okej.
Och.
Zauważyła. Kurczę, zapomniałam długopisu.
Hmm. Słuchaj, może pożycz od Saszy, bo słyszałam, że jak jakaś osoba ma o tobie złe zdanie, to przez pożyczenie długopisu relacje między wami poprawiają się o trzydzieści procent.
Spoko, zaraz od niej pożyczę.
O kurde, tusz mi się wylewa z długopisu. Mm, najlepiej zamknij zeszyt, zanim nauczycielka zobaczy. Okej.
Ej, Sasza, mogłabym pożyczyć od ciebie długopis?
Tak, jasne. Proszę.
Dzięki. Y, Laila, spójrz tutaj.
Yy.
Auć. Ale masz cela. Napiszę jeszcze raz. <laughs> Sasza, możesz przestać we mnie rzucać?
Mm, tylko że ja niczym nie zrzucam.
Nie no, wcale. A to co to jest?
Niczym w ciebie nie rzucałam.
Tu jeszcze jedno. To już chyba wszystko.
Zuza, daj mi jakąś kartkę.
<clears throat> Laila, daj mi jakąś kartkę.
Pond five dot com.
Dobrze, teraz omówimy walec. Y, kto to rzucił?
Pond five dot com.
Whitney, Sasha. Zapraszam was do dyrektorki.
Dobrze, przepraszam.
Zaraz przyjdzie do was pani woźna, bądźcie grzeczni. Proszę. Dzień dobry, pani dyrektor. Przyprowadziłam tutaj niegrzecznych u... niegrzeczne uczennice. Dzień dobry. Yy, rzucały w siebie papierkami na lekcji. Hm. Proszę wymierzyć im surową karę. Dziewczynki, usiądźcie na tej samej ławce. Yy.
Musimy?
No właśnie. Nie mam zamiaru drugi raz powtarzać. Hmm, więc dokładnie co takiego zrobiłyście? Ja sobie zwyczajnie spokojnie siedziałam na lekcji, a Sasza zaczęła we mnie rzucać papierkami.
Może frytki do tego. Jak ja sobie zwyczajnie siedziałam, a ty do mnie nagle... Cze, co, co, czemu we mnie rzucasz?
No bo...
Ja nawet nie rzucałam.
Tak? I mam ci przynieść i pokazać tutaj te papierki, które mi we mnie rzuciłaś?
Chcesz to przynieść. Mogłaś sobie po prostu wziąć kilka i na mnie zwalić specjalnie.
Ta jasne. Cisza! Uspokójcie się. Dobrze, przepraszamy.
Dobrze, przepraszamy.
Możecie zwyczajnie usiąść?
No właśnie nie.
W tym liceum nie tolerujemy nagannego zachowania. Za karę będziecie musiały zostać po lekcjach i wysprzątać główny korytarz oraz salę, w której nabałaganiłyście. My dwie?
My dwie.
Usiądźcie w końcu normalnie. Możecie już wrócić na lekcje, tylko nie zapomnijcie, że zostajecie dzisiaj po lekcjach. Eee, do widzenia.
Do widzenia.